Cześć, dzisiaj przyszedłem, żeby wam opowiedzieć troszkę co nieco o nowej platformie od Apple, która nazywa się Apple T V Plus. <laughs> Tak, to nie jest wielka tajemnica, trąbiłem o tym od kilku miesięcy, ale nareszcie ma swoją premierę i w tym filmie chciałbym wam szczegółowo opowiedzieć, jakie nowe oryginalne produkcje będzie ona mieć. Do szczegółów działania jej wrócimy w którymś kolejnym filmie, ponieważ jeszcze nie jest ona dostępna i jeszcze po prostu nie znamy wszystkich szczegółów technicznych, więc dzisiaj chciałbym się skupić stricte na produkcjach oryginalnych, które zostały zapowiedziane. Przyjrzyjmy się im bliżej, ponieważ ta platforma na to zdecydowanie zasługuje. Także startujemy. Apple T V Plus będzie mieć premierę pierwszego listopada i większość produkcji, o których dzisiaj powiem, będzie mieć premierę właśnie tego dnia. The Morning Show, Jennifer Aniston, Reese Witherspoon, Steve Carell, który powraca znowu do telewizji, właściwie no do telewizji można to tak powiedzieć, do grania w serialach. O! Aniston gra prezenterkę śniadaniowej telewizji, której współprowadzący w tej roli właśnie Steve Carell zostaje zwolniony przez fałszywe oskarżenia o molestowanie, a postać Reese Witherspoon czai się na jej miejsce. pierwszego listopada na start będą trzy odcinki tego serialu. Kolejna produkcja od Apple to See. Akcja tego serialu rozgrywa się w dalekiej przyszłości, w której ludzkość utraciła zmysł wzroku i, i jakby cała cywilizacja cofnęła się do czasów plemiennych. Okej, dosyć niestandardowe rozwiązanie. Spodziewałbym się bardziej, że cywilizacja znajdzie jakiś sposób na to, skoro mamy text to speech i inne ułatwienia dla niewidzących, a w porządku. W serialu grają między innymi Jason Momoa, który jest znany chociażby z roli Aquamana, oraz Alfre Woodard, która świetnie zagrała w Luke'u Cage'u. Jedna z niewielu osób, która gra podwójną rolę w M C U. Oj, właściwie wiemy wszyscy, że te seriale Marvel Netflix to jest takie, to jest takie M C U z przymrużeniem oka. <laughs> Prawdziwe seriale M C U zaczną się dopiero na Disney Plus, ale jeszcze rok, jeszcze poczekajmy rok. Zatrzymajmy się na chwilę. Okej, nawet nie wiedząc, jaka będzie jakość tych seriali, trzeba przyznać, że obsadę to oni mają top i Apple kupiło po prostu najlepsze nazwiska z branży. Kolejny serial to For All Mankind, czyli alternatywna historia, w której to Rosjanie pierwsi umieścili człowieka na Księżycu. pierwszego listopada także pierwsze trzy odcinki. Kolejna produkcja to Dickinson, czyli serial o poetce Emily Dickinson, ale w takim bardziej współczesnym wydaniu. Pomimo tego, że jest to serial historyczny i rozgrywa się jakoś w połowie dziewiętnastego wieku, to jednak klimat i koncepcję ma całkowicie współczesną. I jeśli komuś przypasuje ta konwencja, to jest to serial idealny. Jest to póki co jedyny serial od Apple, który pierwszego listopada będzie mieć premierę wszystkich odcinków, nie pierwszych trzech, nie jednego odcinka, tylko od razu wszystkich. Snoopy w kosmosie, czyli animowany serial z serii Fistaszki i jest to jed-, jedna w ogóle z niewielu marek, która jest na Apple T V, Plus, która jest już poniekąd znana. Tak, w większości to produkcje zupełnie wymyślone od nowa i bazujące na słynnych nazwiskach. Królowa Słoni, tym razem dla odmiany film, jest to dokument przyrodniczy o afrykańskich słoniach. I teraz Ghostwriter, autor Widmo, czyli serial skierowany do trochę młodszej widowni, wygląda na tak, taką dosyć sztywną <laughs> teen dramę. Chociaż może nawet nie, to nie jest nawet teen drama, to jest, to jest nawet dla jeszcze odrobinkę młodszej widowni. Za bardzo mam z tego serialu, z, z, ze zwiastuna tego serialu mam taki vibe edukacyjny. Nie wiem, mam nadzieję, że się mylę i, i że to będzie coś ciekawszego, ale zupełnie to nie zachęca do obejrzenia. Ale może nie jestem targetem. Helpsters, czyli serial twórców ulicy Sezamkowej, skierowany dla najmłodszych, ale na uwagę przede wszystkim zasługuje fakt, że jest to pierwsza produkcja Apple z polskim dubbingiem, który, który poza tym brzmi całkiem nieźle.
Jak mogę pomóc, każdemu z chęcią pomagamy.
Po polsku Helpsters to pomagadła. I jeszcze jeśli chodzi o listopad, to pod koniec miesiąca dwudziestego ósmego listopada pojawi się jeszcze jeden serial. A jest to konkretnie Servant, czyli psychologiczny thriller od M. Night Shyamalana, który jest bardzo nierównym twórcą, <laughs> tak delikatnie mówiąc, ponieważ czasami mu się trafiają takie produkcje jak Glass i, i cały jego geniusz idzie gdzieś. Wiele z tych produkcji ma już zamówione kolejne sezony i ogólnie in development jest, jest cała masa seriali od Apple, więc jest na co czekać. No i to chyba są już wszystkie produkcje listopadowe, które zmierzają na Apple T V Plus, o których wiem, bo o tych, których nie wiem, to raczej wam nie powiem. <laughs> W każdym razie, jeśli chcecie zobaczyć, co jeszcze będzie mieć premierę w listopadzie, to zapraszam was do obejrzenia filmu, który wstawię jutro lub pojutrze, zależy jak się wyrobię. Na pewno jeśli już, jeśli on będzie, to będziecie mogli gdzieś tutaj go kliknąć albo znaleźć u mnie na kanale. Zapraszam do subskrybowania. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że właśnie w tym, o którym przed chwilą powiedziałem. Dzięki. Cześć.